Witaj, drogi przyjacielu. Dziękuję, że dołączyłeś do naszego duchowego spotkania. Czuję, że nie jest to przypadek, że właśnie dziś tu jesteś. Każdy z nas nosi w sercu wiarę przodków, tę niezwykłą siłę, która prowadziła naród polski przez wieki. Nasza tożsamość katolicka jest jak płomień, który czasem przygasa pod naporem codziennych trosk, ale nigdy nie gaśnie całkowicie. I właśnie dziś chcę Ci opowiedzieć o czymś, co może na nowo rozpalić ten płomień, oczyścić Twoją duszę i przywrócić Ci spokój wewnętrzny. Żyjemy w czasach, gdy ciemne energie wydają się otaczać nas zewsząd. Czujesz to, prawda? Ten ciężar na sercu to zmęczenie, które nie ustępuje mimo wypoczynku, te myśli, które krążą jak natrętne muchy i nie dają spokoju. Wielu z nas odczuwa dziś duchowe wyczerpanie. Nasze aury, te niewidzialne pola energetyczne, które nas otaczają, są jak magnesy przyciągające negatywne energie. A te z kolei, niczym pasożyty, żywią się naszą życiową siłą, naszą radością, naszą wiarą. I nawet nie zdajemy sobie sprawy, że to właśnie one są źródłem naszego cierpienia. Ale jest nadzieja. Zawsze jest nadzieja, bo jak mówił nasz ukochany Jan Paweł drugi, nie lękajcie się. Właśnie dziś chcę podzielić się z Tobą starożytną modlitwą oczyszczającą, która ma moc usuwania energetycznych pasożytów z Twojej aury. To modlitwa, która łączy w sobie mądrość Kościoła z głębokim zrozumieniem duchowej natury człowieka. Zanim jednak zagłębimy się w samą modlitwę, warto zrozumieć, czym są te energetyczne pasożyty. W tradycji chrześcijańskiej mówimy o pokusach, o złych duchach, o ciemnościach tego świata. Święty Paweł w liście do Efezjan pisał: Nie toczymy bowiem walki przeciw krwi i ciału, lecz przeciw zwierzchnościom, przeciw władzom, przeciw rządcom świata tych ciemności, przeciw pierwiastkom duchowym zła na wyżynach niebieskich. Te słowa, napisane prawie dwa tysiące lat temu, nadal opisują rzeczywistość, w której żyjemy. Energetyczne pasożyty to bytości, które żywią się naszym lękiem, gniewem, zazdrością, pychą, wszystkimi tymi uczuciami, które oddalają nas od Boga i bliźniego. Przyczepiają się do naszej aury i wysysają z nas życiową energię, pozostawiając pustkę, smutek i zniechęcenie. Mogą przyczepiać się do nas na różne sposoby. Poprzez toksyczne relacje, negatywne myśli, traumatyczne doświadczenia, czy nawet poprzez miejsca o ciężkiej energii.
Święta Faustyna Kowalska, nasza polska święta, doświadczyła wielu duchowych zmagań. W swoim dzienniczku opisywała, jak ciemne siły próbowały odciągnąć ją od Bożego miłosierdzia. Wiedziała jednak, że modlitwa jest potężną bronią w tej duchowej walce. I my też możemy sięgnąć po tę broń. Pamiętam historię Anny, kobiety z małej miejscowości pod Częstochową. Przez lata zmagała się z niewytłumaczalnym smutkiem i zmęczeniem. Lekarze nie znajdowali przyczyny jej dolegliwości. Przepisywane leki przynosiły jedynie chwilową ulgę. Anna czuła, że coś wysysa z niej życie, ale nie potrafiła nazwać tego czegoś. Pewnego dnia, podczas pielgrzymki na Jasną Górę, spotkała starego kapłana. Po długiej rozmowie kapłan zasugerował, że być może Anna zmaga się z duchowym obciążeniem, z energetycznymi pasożytami, które przyczepiły się do jej aury. Nauczył ją prostej modlitwy oczyszczającej i zalecił odmawianie jej przez dwadzieścia jeden dni. Anna, choć początkowo sceptyczna, postanowiła spróbować. W końcu nic innego nie pomagało. To, co wydarzyło się w ciągu tych trzech tygodni, Anna nazywa cudem. Z każdym dniem czuła, jak ciężar spada z jej serca. Energie, które ją obciążały, zaczęły odchodzić. Po dwudziestu jeden dniach była jak nowonarodzona, pełna energii, radości i wewnętrznego spokoju. Ta modlitwa zmieniła jej życie. A teraz chciałbym podzielić się z Tobą tą potężną modlitwą oczyszczającą. Znajdź spokojne miejsce, gdzie nikt Ci nie przeszkodzi. Usiądź wygodnie, zamknij oczy i weź kilka głębokich oddechów. Poczuj, jak z każdym wdechem przyjmujesz Bożą obecność, a z każdym wydechem uwalniasz napięcie i niepokój. A teraz powtarzaj za mną powoli i z głębokim przekonaniem. Panie Jezu Chryste, Synu Boży, w imię Twoje, które jest ponad wszelkie imię, zwracam się do Ciebie z pokorą i ufnością. Ty jesteś światłością świata, która rozprasza wszelkie ciemności. Ty jesteś Słowem, przez które wszystko się stało. Ty jesteś życiem, które zwycięża śmierć. Proszę Cię, Panie, ześlij teraz swoją oczyszczającą moc na moje ciało, umysł i duszę. Niech Twoja przenajświętsza krew obmyje moją aurę ze wszystkich energetycznych pasożytów, które się do niej przyczepiły. Niech Twoje światło przeniknie każdą komórkę mojego istnienia, wypierając wszelkie ciemności.
W imię Jezusa Chrystusa rozkazuję wszystkim negatywnym energiom, bytom i pasożytom energetycznym, aby opuściły moje pole energetyczne, moją aurę, moje ciało, umysł i duszę. Odcinam się od was mocą Krzyża Świętego i odsyłam was do stóp Chrystusa, aby On osądził was według swojej woli. Wzywam ochrony Najświętszej Maryi Panny, Królowej Polski, aby otoczyła mnie swoim płaszczem niebiańskiej ochrony. Wzywam świętego Michała Archanioła, aby swoim mieczem odciął wszelkie więzy łączące mnie z ciemnymi energiami. Wzywam mojego anioła stróża, aby strzegł mnie na wszystkich moich drogach. Wypełniam moją aurę Bożym światłem, Bożą miłością i Bożym pokojem. Zamykam wszelkie portale i bramy, przez które negatywne energie mogłyby powrócić, i pieczętuję je przenajświętszą krwią Chrystusa. Dziękuję Ci, Panie Jezu, za Twoją ochronę, oczyszczenie i uzdrowienie. Oddaję Ci chwałę i uwielbienie teraz i na wieki wieków. Amen. Teraz pozostań w ciszy przez chwilę, pozwalając, by energia modlitwy działała w Tobie. Czy czujesz to? Ten spokój, tę lekkość, tę obecność Bożą. To znak, że modlitwa działa, że proces oczyszczania już się rozpoczął. Ale pamiętaj, że duchowa praca wymaga czasu i cierpliwości. Dlatego zachęcam Cię, aby odmawiać tę modlitwę przez dwadzieścia jeden kolejnych dni. Liczba dwadzieścia jeden ma głębokie duchowe znaczenie. To trzy tygodnie, trzy razy po siedem dni, a siedem jest liczbą doskonałości, pełni, zakończenia. W miarę odmawiania tej modlitwy możesz zauważyć różne zmiany w swoim życiu. Niektórzy doświadczają większej jasności umysłu, inni czują przypływ energii, jeszcze inni zauważają, trudne sytuacje w ich życiu zaczynają się rozwiązywać. To znaki, że twoja aura staje się czystsza, że energetyczne pasożyty tracą swoją moc nad tobą. Pamiętaj też o znaczeniu innych praktyk duchowych, które wzmacniają działanie tej modlitwy. Regularna spowiedź oczyszcza duszę z grzechu, który jest jak magnes przyciągający negatywne energie. Eucharystia karmi nas ciałem i krwią Chrystusa, dając siłę do duchowej walki. Różaniec, ta potężna broń dana nam przez Maryję, tworzy wokół nas tarczę ochronną.
Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, nie jesteśmy bezradni wobec ciemnych sił tego świata. Mamy potężne narzędzia duchowe, które przekazał nam Kościół. Mamy wsparcie świętych, którzy wstawiają się za nami przed tronem Bożym. Mamy przede wszystkim miłość Boga, który nigdy nas nie opuszcza. Zachęcam Cię dziś do podjęcia tej dwudziestodniowej praktyki modlitewnej. Zacznij już dziś, właśnie teraz. Nie odkładaj na później tego, co może przynieść Ci uzdrowienie i wyzwolenie. Bóg czeka na Ciebie z otwartymi ramionami, gotowy uwolnić Cię od wszystkiego, co Cię obciąża i zniewala. Jeśli ta modlitwa przyniesie Ci ulgę, podziel się nią z innymi. W naszych czasach tak wielu ludzi cierpi z powodu duchowych obciążeń, nie wiedząc nawet, skąd pochodzi ich ból. Bądź apostołem Bożego Światła w świecie pełnym ciemności. Dziękuję Ci za spędzenie tego czasu ze mną. Jestem przekonany, że Duch Święty przyprowadził Cię tu nieprzypadkowo. Jeśli masz jakiekolwiek pytania lub chciałbyś podzielić się swoim doświadczeniem z tą modlitwą, napisz do mnie. Jestem tu dla Ciebie, aby wspierać Cię na Twojej duchowej drodze. Niech Bóg Cię błogosławi, niech Maryja Cię strzeże, niech święci patroni Polski wstawiają się za Tobą. Pamiętaj, nie jesteś sam w tej duchowej walce. Chrystus już zwyciężył, a my jesteśmy uczestnikami Jego zwycięstwa. Szczęść Boże!